Forhend czy backhand? Pieskiem, a może żabką? Czas na podsumowanie D L M-ów w tenisie stołowym i pływaniu.
Studenci rywalizowali we wtorkowy wieczór w tenisie stołowym w hali przy ulicy Chełmońskiego.
Od kiedy grasz w tenisa stołowego?
E, Gram od ósmego roku życia.
Jakie są zasady dzisiejszej rywalizacji?
E, Gramy systemem pucharowym do trzech setów.
Jak rozpoczęła się Twoja przygoda z tenisem stołowym?
E, Bodajże w drugiej klasie podstawówki. I no gram do teraz, czyli do pierwszego roku na studia.
Kto Ci pokazał ten sport? Jak to się stało, że masz taką pasję?
Głównie przez znajomych, a później czysta pasja.
Twoje ulubione uderzenie? Forhend czy backhand?
E, Zdecydowanie forehand.
E, Dzisiejszy turniej e, jest turniejem indywidualnym, e, rozgrywany systemem pucharowym. E, Z turniejem pocieszenia w kobietach graliśmy o trzecie miejsce, turniej pocieszenia w mężczyznach o piąte. E, I dodatkowo t- gramy także o wszystkie miejsca, także rozgrywamy e, zawody do wyłonienia wszystkich miejsc e, w turnieju. E, W turnieju kobiet zgłosiło się e, czternaście pań, w turnieju mężczyzn osiemnastu panów.
Turniej żeński wygrała Daria Łuczakowska z Uniwersytetu Przyrodniczego przed Katarzyną Osińską i Lilianą Przybył. W zawodach męskich triumfował Damian Gruszka z Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych. Na podium stanęli Oskar Opyt i Franciszek Serafiński. Dzień później spotkaliśmy się na pływalni przy ulicy Chełmońskiego, aby podziwiać rywalizację około stu dziesięciu pływaków.
E, Pływam już od dziewiątego roku życia i moja pasja od tego jest, że prawie się utopiłam w morzu, jak moi rodzice ratowali mojego brata i stwierdziłam, że ja też się muszę nauczyć pływać w wieku dziewięciu lat, no i od tego czasu już pływam tak, pływam i pływam. E, Zawsze moim ulubionym stylem był motyl, ale przez to, że ja miałam kontuzję, no to teraz przerzuciłam się na zmianę, że pływam po prostu wszystkimi stylami. Bardzo ciężko, ja już nie pływałam bardzo długo, ale naprawdę bardzo fajnie jest. E, Dużo jest ludzi z, każdy, z różnych uniwersytetów, więc naprawdę jest bardzo fajnie.
E, Pływam od podstawówki, no już będzie ze trzynaście czternaście lat. E, a pasja od pływania, z, z pływania jest e, z koszykówki. Na początku grałem w kosza, moi znajomi z podstawówki sobie pływali i stwierdziłem, że zmieniam dyscyplinę na, na pływanie i tak, tak sobie poszło to wszystko. E, Dzisiejsza rywalizacja wyglądała bardzo fajnie, przyjemnie. E, Basen to jest tak zwany klasyczek dla Chełmońskiego e, Uniwersytetu Przyrodniczego. No powiem szczerze, że jestem zachwycony. Medal, złoty medal z, na sto pięćdziesiątkę delfinem.
Atmosfera na basenie była rewelacyjna. Osoby, które nie płynęły, głośno wspierały startujących w tym czasie uczestników zawodów. Ten dzień nie był tylko rywalizacją, ale dobrą zabawą. Wszystkie wyniki są dostępne na stronie D L M-ów. Link umieszczony jest w opisie materiału. Lotka lata szybko, pływacy zawracają prędko, a my zachęcamy do sprawdzenia naszych materiałów.